Dzisiaj znów leżymy razem, przytul mnie i wybierz film.
Dzisiaj będziemy grać w lawa to podłoga i w randomowych momentach będę mówić e, innym, e,
Lawa to...
A, myślałem, że już.
że lawa to podłoga, lawa to podłoga! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Gdzie jest Patryk?
A.
Patryk!
Gengar przegrał!
A nie podłoga to lawa, tylko lawa to podłoga.
E, no i ogólnie... Tak, lawa, podłoga to lawa.
Lawa to podłoga!
A.
I można wtedy skoczyć w wulkan.
Lawa trwa dziesięć sekund i jeżeli ktoś nie wyrobi się, żeby wspiąć się na coś, to wtedy odpada, a osoba, która wygra dzisiejszy odcinek, wygrywa hajsik. A ile?
U.
To nie wiem, bo osoba mówiąca ma tą pałeczkę na początku i każdy z nas e, będzie mógł być osobą e, prowadzącą dzisiaj.
Dwa gile.
Ja przez pierwsze trzydzieści minut od teraz, później następna osoba. E, dlatego no co, rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Wy zostawiajcie łapkę w górę, wbijajcie na nasze Instagramy. E, no i lecimy. Podłoga to lawa. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Easy peasy.
Ej, no dawaj, dawaj!
Chciał mnie zepchnąć. Lecimy na miasto. Idź, idź.
Dobra, chodźcie, jedziemy, idziemy.
Dobra.
Na pewno?
Tak.
Na pewno, Wika? Na pewno?
Tak. No dawajcie!
Chodźcie, co, boicie się?
Kuba, otwórz auto, proszę!
Porządek.
Podłoga to lawa! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Co?
Ona czekała specjalnie!
Tak. Tak szliśmy, szliśmy i tylko...
Się.
A czemu ty nie ze mną? No to ja w takim razie z Bartkiem pojadę, a Patryk, Wika, chodźcie tutaj, bo ja chcę z Bartkiem iść przytulać jego słodką pupcię.
No to idźcie, nie. No.
Dobra.
Nagrałeś to?
Ej, robimy zasadę. Robimy z... Ej. Robimy zasadę. Robimy zasadę. Robimy zasadę, że każdy musi usłyszeć, bo jak ktoś powie podłoga to lawa, nikt nie usłyszy, no to stypa. Musi być podłoga do lawa! I wtedy. A! A! Kolano mi pęka. O!
W drugą stronę się prawie wygło. Ej, chciałem tylko wam pokazać jedną rzecz. Patrzcie, poczekajcie, poczekajcie. Nie wiem, czy widzieliście taki trik. Robi się tak. I uwaga, trzy, cztery i masz na sobie najlepszą bluzę na świecie.
<laughs> Genzie kropka store, zapraszamy.
O nie, operator nie nagrywa, więc Wika teraz nie powie. A tu was
Tak.
Jak to nie powiem?
ma.
To patrz teraz! Podłoga to jajco!
Nie znęcaj się!
Też będziecie mieli za chwilę tą moc!
Ale stres czuję.
Ja też. To jest cały czas stres. Kochani, podłoga to lawa! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Za łatwo. Fajne, ej, bardzo podoba mi się ta zabawa.
Kochani, podłoga to lawa!
Ej, patrzcie na Bartka!
Przegrałam!
Przegrała?
Przegrałam! Przegrałam!
Tak, tak. O Boże! Chyba właśnie sobie zwichnęłam
Ej, już? Ile jeszcze?
Już można zejść?
Można.
Nie wiem czemu, miałem zaćmienie jakiegoś mózgu i przeskoczyłem i stana... myślałem, że stanięcie na podłodze za tym będzie git, a nie było git.
Ale widzieliście, jak mi Donka się zaślizgiwała, ja...
Zaślizgiwała.
Ja jestem zła teraz na siebie, bo tak bardzo chciałam w to grać dalej, a odpadłam przy pierwszej osobie jeszcze, nie?
Podłoga to lawa!
Nie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Gdzie jest Hania? Gdzie jest Hania?
Przepraszam bardzo.
Jezu. Ej, to jest za dużo ludzi.
Co się stało?
Bo cała ławka była zajęta i wiesz, i był taki dosłownie ten moment i ja takie, przepraszam, mogę tu przycupnąć? I pan tylko takie...
Ej, stresuję się, to, to jest cały czas, musisz patrzeć i rozglądać się za miejscami, które mogą cię uratować.
tak.
W każdym miejscu, to jest jedyne, o czym myślisz. Cały czas.
Ale są Takie momenty pułapki, gdzie...
Tak, na przykład tu jest, tu by było ciężko. Masz schody i masz, ja mam tego drąga, ja bym na niego siadł.
Co? Co?
Co? Walimy? Jakiś pacan.
Łokieć się zbiłem.
Ej, ale serio, przez przypadek wlazłem.
Kochani, podłoga to lawa. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ała! Przywaliłem ci strzelę.
Ej, ale powiem wam, że te pięć sekund na wybranie miejscówki jest dłuższe niż się wydaje.
Super długie te pięć sekund, słuchajcie.
pięć sekund to bardzo długo, okej? Proszę się nie śmiać.
No dobra, no wiem.
Właśnie nie chcę tego tak nawalać, że cały czas.
No.
Chcę to zrobić tak, że oni się odzwyczają od tego, że gramy w tą gierkę, bo teraz to oni cały czas są w gotowości, żeby gdzieś wskoczyć, patrzą. A jak e, tak pobędziemy z piętnaście minut, to po prostu zapomną i wtedy powiem.
No.
No chodźcie!
To...
Ej, to jest ciężko.
Podłoga to lawa! Pięć, cztery,
O! W ostatniej chwili.
W ostatniej chwili, serio.
Dobrze. Co byś zrobił? Gość biegł do sklepu, usiadł na krześle.
Naprawdę? Ale król.
Król.
O, siema.
Czy ty coś zamówiłeś?
Tak.
Żeby nie było głupio, że wszedłeś to. Co tam masz dobrego?
<laughs> Słuchajcie. Myślałem, że to jest jakieś duże pomieszczenie, gdzie wiesz, gdzie możesz wejść, to tam pani nie zauważy nawet, że ja wejdę. A ja wchodzę, ona centralnie tak na ladzie się patrzy na mnie taka zdziwiona. Ja tak usiadłem i tak, no wie pani co, ja posiedzę chwilkę, bo z kolegą się tu umówiłem, żeby, no poczekam na chwilkę trochę, ale to zamówię od razu. No to poproszę to, nie?
Yeah.
Pani.
Kochani, a wy czasem o czymś nie zapomnieliście?
O czym?
O, <laughs> żartuję.
Ale panika od razu.
Już tego nie ma.
Lawa to podłoga! Pięć, cztery, trzy,
Dwa, jeden!
O kurde!
Ale ciężko!
Nie ruszaj!
Dwa, jeden, koniec!
A! Ej, w ostatniej sekundzie!
Jezus, przepraszam Hania, ale ja też się gibałem na boki.
Dobrze, wow. I wiecie, co się okazuje teraz? Że ja już wychodzę z gry, dołączam do was i teraz Fausti mówi nam lawa to
Fausti gra.
Tak, także nastawiam na pół godziny i bójcie się!
Zmieniam podejście do gry. W ogóle się nie rozglądam, gdzie mam iść, bo tak to cały czas patrzysz i to jest łatwe, mógłbym tak tydzień robić. Chłopie, w ogóle nie patrz gdzie.
To jest dobre wyzwanie. Ja tak nie zrobię.
Ktoś powiedział do kamery, że jednak do wygrania są trzy stówy?
Do wygrania są jednak trzy stówy.
Trzy stówki! Walczymy naprawdę o fajną sumkę.
Nigdy tak bardzo nie cieszyłem się z koszów miejskich.
Czekam na dobry moment. Podłoga to lawa! Cztery, dwa, jeden!
Jak tam?
Śmierdzi papierosami!
Nie, ale jesteś uwalona cała na spodniach.
To było na razie najtrudniejsze.
Moja taktyka polega na tym samym co u Wiki, że musi trochę czasu minąć, żeby wiecie widzowie, wiesz widzu, wiesz od widzu o co chodzi.
Ej, ale dobra, jednak psycha sitting. Ja myślałem, że nie będę w ogóle patrzył, gdzie mam iść, ale cały czas patrzę, gdzie mam iść.
O mamo. Ojej, już biegania będzie.
Podłoga to lawa! Pięć, cztery.
O nie. Ale w ostatniej chwili!
Ostatniej też.
Dałam radę!
Ale szkoda mi moich spodni.
Ej, dobra, chodźcie, ej, tu są takie puste przestrzenie, że trzeba iść teraz szybko.
To od razu kolejne. Podłoga to lawa! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pięć, osiem.
To jest cięższe niż myślałam!
Trzy, dwa, jeden, stop!
Yy, patrz, to są kiepy wszystko.
Ej, powiem wam tak, kosz mi się tak okropnie wbił w żebra. Jeszcze mówię do Bartka, Dawaj razem, bo byliśmy koło siebie.
Żebra.
I mówię, dawaj razem.
Tak.
I tak trzymaliśmy się za paluszek.
No ludki, a ja tak trzymałem jedną nogą i druga mi tak dyndała pięćset metrów nad ziemią.
Może idziemy do sukiennic?
O, na ladę trzeba będzie.
Ale czuję się zarobiście w tej roli.
Ale musisz poćwiczyć, wiesz, swój śmiech takiego złoczyńcy z filmu.
Tak,
Ej, to co, nie idziemy do sukiennic, tam nie można nagrywać chyba, co?
No, tam jest zakaz nagrywania Fausti.
Można, można. Nie, no byliśmy kiedyś, pamiętasz?
Zakaz.
Nagrałyśmy.
Nie, zakaz.
Tu trzeba zrobić mega safe to. Tu jest Brama, tak.
Brama, brama.
Podłoga to lawa! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden,
Siedzi tam ktoś?
Siedzi tam ktoś. Tak. Nie zaglądnę tam.
Patryk zrobił to samo co Świeży, czyli wziął mnie, żeby on mógł pierw do tego krzesła dobiec i zajął to krzesło. No trudno, odpadłam, ale za to będę też Fausti pomagać to jego nami.
Hania, zepsuliśmy bramę, zamyka się teraz cały czas. Przepraszamy.
Ej, patrzcie, to jest ta słynna scena, gdzie Bartek robił swoje stand-upy.
Nie widzieliście gdzie to zapraszamy? No.
To zapraszamy.
Podłoga to lawa! Pięć.
To się rozwali!
Trzymaj mnie! Przepraszam!
Nie no, spoko, pani się śmieje, pani się śmieje, nic się nie stało, kochani. Ale Patryk odpadł, czyli w grze została jedynie Hania i Bartki.
Ej, jest mocno, serio, mam znowu mokre gacie.
Odpadłem niestety.
Ale w jakim
Ale w jakim stylu, Patryk?
Ja do Grzesia mówię, trzymaj to, trzymaj, bo spada!
Ja wolałem nagrać.
Przepraszam widzowie, to był wypadek przy pracy, warunki są niebezpieczne, B H P tam nie odpowiadało, nie były przykręcone te stoliki.
Deszcz padał też,
jest, ślisko jest.
tak. Ślisko jest, więc to nie moja wina totalnie, niewybalansowany stolik.
Tory były złe.
Mam taki ból dupy, że ten stolik się wywrócił, ale cieszę się, że nie rozwaliłem komuś tego stolika. Wiem, że to było głupie, ale przynajmniej widowiskowe na pewno. Nie, ale nie dało się chyba tego wybalansować.
Nie wiem.
Jaki, no.
Jakoś dołu byś musiał.
A! A ja... Tu były łapki. Bartuś. Patrz, tu są łapki stare wszędzie.
A to jest ławka, nie zauważyłem w ogóle, patrzę, flaga. Idę. Mało czasu minęło, a już zostały połowa wy osób wyeliminowana, dlatego wygram to dzisiaj może, ale nie, albo inaczej, bo zawsze jak mówię, że wygram, to przegrywam, to teraz przegram.
Ej, skończył się czas Fausti, podłoga to lawa, teraz ja!
Co?
Żartowałem, żartowałem.
Chłopie, jak mówię nie, ale się przestraszyłem.
Patrzcie, tak można łączyć przyjemne z pożytecznym.
Podłoga to lawa! Pięć, cztery, trzy. To nawet nie słyszałam, dopiero Wika mi powiedziała. Ale zdążyłam.
To było takie z gracją.
To było tak, ja tak chodzę.
takie...
Ja jak patrzyłam na piętnasta jeden, on grał, jak byliśmy.
Jezus, myślę. Ja i Hania też
Byliśmy we dwójkę!
Ale macie zrytą banię.
Z nutellą.
Jezu!
Dobre, dobre.
Podłe zachowanie.
O, koniec czasu!
Czyli teraz Patryk jest tutaj, przejmuje pałeczkę.
O nie!
Patryk jest?
Patryk, to będzie ciężkie.
Patryk się nazywam. Na imię mam Patryk.
Oj, Haniula, ale masz mokre
Tak jak podłoga to lawa! Za pięć, cztery, trzy.
Ej, to jest easy.
O, jak mokro! Let's go, lecimy, wygrywamy to we trójkę.
A jak się nie skończy?
Podłoga to lawa!
Nie, serio teraz?
Tak. Pięć, cztery, trzy.
Ej, spanikowałam!
Dobra, stop, już nie spadniecie. Jest git. Polędwiczki sprzedają w K F C. Podłoga to lawa! Pięć, cztery, trzy, dwa, Jeden, stop!
Dobrze!
Najlepsze, że tu pan stał obok i ja myślałem, że to jest pana rower.
Stop.
Tak się bałem.
Patrz, jaka chillera.
Proszę, proszę nie robić zdjęć.
Nie można.
Patrzcie, paparazzi, to nie, dziękujemy już. Na, jak, na, jak nagrywamy filmy, to nie robimy zdjęć.
Stop, stop, Ale powiedziałem stop. Patrzę na niego i się zbliżam, to mam wrażenie, że zaraz oczy pójdą.
Potrzebuję ciepła.
To mój brat, bliźniak. Brakuje mi ciepła.
Nowy operator.
Tak, a co?
Ej, ziomek, bo trochę jest zapierdziel w Genzie. Nie chcesz ten? Ale kanon, musiałbyś się na Sony przerzucić.
Ale czekaj, kto ma być większą lufę? No chyba on. Podobno, podobno.
Jak nie powiesz nic, zgadza się, że jestem lepszym piłkarzem.
Jesteś strasznie słabym piłkarzem.
To jest takie utrudnienie, przez to, że to jest muzeum i tutaj to bardzo nie wypada, żeby gdzieś się wspiąć na...
po...
Ale stres. Gorąco w żołądku mi się zrobiło przez sekundkę.
Ja się w tym momencie centralnie się stresuję.
A ja zobaczę, czy mnie lewy utrzyma. Mówią o mnie komediant czasami.
Są cycuchy. Cycuchy.
O, idziemy. Raz, dwa, trzy.
Uuu. Zrobicie mi zdjęcie, proszę? Tak. Zrób mi zdjęcie.
Ale z Merlin czy
Tak. Nie, z Merlin oczywiście.
To ja tak wykadruję dobrze.
Ile on ma metrów?
Trzynaście i pół. A zrobicie też mi, bo ja chcę udawać, że mnie uderzył. Już. Już. Już git.
Hello, Harrison Ford. How are you?
This is Harry Styles.
To jest reptilianin.
Reptalin.
Masz zielone te oczy. Wet Willy!
Ej, to jest bardzo dobrze odwzorowany kostium. Czy chłopiec żyrafą. O! O, w dupala!
Wow.
Patrick and SpongeBob!
Jak się czujesz z tym, że ktoś ci nasrał do łóżka?
Harry Potter wziąłem zaklęcie śmiertelne.
Come to die! Sorry.
Wystraszyłeś! Podłoga to lawa!
Podłoga to lawa!
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Jo, najlepsze miejsce!
Najlepsze! Co się stało z Leonardem DiCaprio?
Leonardo co? Ja tak będę wyglądał za, za dwa lata.
Słyszałam tą waszą piosenkę. Fajna, fajna, ale wiesz co, tak nie chciałbyś może z Genzie coś nagrać?
Posłuchaj pląsu, naprawdę spoko nuta.
Tak, ale wiesz co, dzięki jest takie trochę nowoczesne, takie...
Całą noc, szkoda czasu na sen, nawet jeśli to błąd.
To jest nowy dzień, dziś
Ej Grześ, jak teraz powie, to wskakuję na ciebie.
Dobrze.
Podłoga to lawa! Cztery, trzy, dwa, jeden, stop!
Panie prezydencie, przepraszam najmocniej.
Cztery, trzy, Dwa, jeden, zero.
Nic się nie stało, ej, dobra.
Dobrze to zrobiliście.
O kurde, mega mocne.
Serduszko dla was, widzowie.
Podłoga to lawa. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop. Pięć, dziesięć, dziewięć, osiem.
To się, to się tak skrzypi, zaraz się rozwali.
Gdyby nie to, że ty to zrobiłeś, to bym nie wiedział, co zrobić.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Zdążyłem.
Przepraszam.
Ale podłoga to lawa jest silniejsza ode mnie.
A gdzie jest Bartek?
Zero.
Dał radę?
No już stop.
Nikt tu nie przegrywa, same koksy zostały.
Podłoga to larwa.
Cześć.
Przygotowanie na, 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 na czarną godzinę.
Podłoga to lasagna?
A tutaj, kochani, to jest, to jest chyba tu, nie? W tym miejscu y, wybuchł nam arbuz. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, zapraszamy.
To co? Podłoga to lawas? Lawas! Lawas to jest małe miasteczko i stolica dystryktu Lawas, Limbang Division, y, Malezja.
Przepraszam, przepraszam. Czego się słucha?
Subway Surfer Theme Song ten hours on repeat.
Dziękuję.
Ej, ale tak jak jest Subway Surfer, to nie powinieneś, wiesz, przeskakiwać z prawej do lewej?
Właśnie poszedłem najbardziej sztywno, jak umiałem. Bo podłoga to lawa! Pięć!
O kurde!
Trzy, dwa, jeden.
Oj, bluza się pali.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop!
Ale jesteśmy dobrzy w tym, ja!
Oj, niebezpiecznie.
Bo podłoga to lawas! O, podłoga to lawas! Podłoga to lama, a podłoga to labirynt. Wiesz, co jest podłogą?
Nie!
Lawasem! No i też podłoga jest lawą! Pięć, cztery, trzy, dwa,
Nie ma podparcia w tym rowerze.
dwa, jeden.
Jestem tym mistrzem!
Czuję się jak mem zestresowanego SpongeBoba. Taki.
No.
Skończył się czas Patrykowi, więc teraz ja, Wika i Patryk decydujemy o tym, kiedy podłoga To lama, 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 lama.
To lawas.
No weźcie się zdecydujcie.
Lawator trzy tysiące.
Tak?
Lawator.
Pani podłoga to lawa. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze.
dziesięć,
To jest męczące.
No, jeszcze raz bym zrobił na rozgrzewkę, nie? Jeszcze raz bym powiedział podłoga to lawas.
Podłoga to lawa. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop.
Dobrze. Ja widzę, że podłoga to lawa. Pięć. I teraz trzymamy.
Albo było jakby ktoś nie, nie dał rady.
Słuchajcie, gramy dalej, zostały trzy osoby, teraz sobie się pożywiamy. No więc teraz sobie poszliśmy do galerii coś zjeść.
Ej no, jest tu napisane, że podłoga i krzesła to lawa. dziesięć, dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale mi wstyd. Cztery,
trzy, dwa,
jeden, stop.
Ej, bo... Albo dałem wam dziesięć sekund, bo dwa razy więcej rzeczy nie możecie używać.
tak. A ja się ucieszyłem bardzo z tego.
Ja pierdzielę, troszeczkę się poświęciłem.
Ale...
Ej, wiecie co, podczas tego challenge'u zanika moje życie społeczne, ja po prostu szukam miejsca, gdzie mogę się złapać.
PODŁOGA TO LAWA! PODŁOGA TO LAWA!
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Okay, ale już jesteśmy wyćwiczeni!
No ciężko strasznie, ale dobrze, że Patryk powiedział, bo się zarąbałem.
Ej, ja tak mogę sobie jechać do końca. Fajnie jest.
Zjedliśmy sobie obiadek, wracamy, kierujemy się już w stronę domu.
Ale fajnie Nie, serio znowu?
to lawa! Tak! Pięć! Co?
Dwa, jeden!
Dziesięć,
O nie, nie wyrobię się!
Na tym, na tym.
No.
Pięć,
cztery, trzy, dwa, jeden.
O nie! Ale idealnie. Wcześniej powiedziałeś!
Ej, ale już dosłownie patrzyłam, jak się zaczepić o ten plastik, ale takie szczęście miałam, Jezu.
tak.
Ej,
pięć, cztery, trzy, przepraszam. Jeden. Tak, e, pewnie, że tak.
Pewnie, tylko zejdę z kosza. Co tam?
Jezu, czemu ja zawsze mam takie przypałowe akcje, jakaś para, coś tam, sobie tiruriru, buziaczki, coś tam, e, a ja przy nich na ten kosz skakuję i przepraszam, nie chciałam. <laughs> I stoję jak taki debil.
Pszczołę trzeba uratować.
Tak. Ratowanie pszczoły, kochani. O, masz pszczółko. Na czułka jej daj.
O, jakie pyszne.
Ciekawe, czy lubi cytrynowe napoje.
Pa język wyciągnęła i pije.
Ratujcie pszczółki, widzowie.
Nazwijmy ją Ula. To jest Urszula.
Ulcia.
Urszula, wracaj do Ula.
Płaciłeś, a to chyba trzeba wyjechać.
O tak,
tak.
To lawa bez szarego!
No nie!
Co? Co? Cztery!
Tu.
Dwa! Jeden!
A, ludzie!
Wow! Jak nas na samochód ci rzucili!
Bezwstydni!
My ratujemy tu zwierzęta po, przy, pożyteczne, a wy takie nam rzeczy a, robicie.
Możemy już zejść?
Pszczółka żyje?
Pszczółka żyje, patrzcie, bez trzymanki. A pszczółka pije dalej. No dobra, odłożyłem ją.
PODŁOGA TO LAWA! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop! Mam! Trzy, dwa, jeden, stop! PODŁOGA TO LAWA! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop!
Mam pomysł.
Kochani, podłoga
Ej, to moje!
Jeden stop! Zaraz się złożymy, Bartek. Jezu, serio wziąłeś drabinę?
Podłoga to lawa!
To jest niebezpieczne słowo dzisiaj.
Podłoga to lawa! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop! A nie! Nie! Dwie osoby odpadły! No nie!
Czyli?
Bartek, wygrałeś! Brawo!
Wygrałem! Wygrałem!
Ale mam siana teraz! Trzy stówy dla ciebie! Woo!
Jest!
Ej, to było awykonalne! Chciałam dobiec do drugiego słupa, ale totalnie
A myślałem, że będziesz próbowała mnie zrzucić, bo, bo mnie ciągnęłaś za nogę na początku i nagle... I spadłaś.
Kiepsiłem i pobiegłem nad rzekę, bo ostatnio było git, a teraz mogłem pobiec do drugiego słupa albo coś.
Też tak o tym myślałam.
Albo na Patryka wskoczyć, upuściłbyś mnie?
Prosiłem sobie paluszkę.
E, za trzy stówy to sobie kupisz bandaże od
Dobra.
Nowego palca sobie kupisz.
Mamy rozwiązanie konkursu. Dziękujemy wszystkim za oglądanie.
I słuchajcie, mamy pomysł na kolejną część takiego podłoga to lawa, tylko z kolorami.
Ja dałem ten pomysł.
Jeżeli chcecie to zobaczyć, to wbijcie koniecznie. No tak pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i
pięćdziesiąt, bo fajne.
pięćdziesiąt łapek
nagrywamy podłogę to lawa, tylko że z kolorami.
Tak jest.
A jeśli chcecie zobaczyć ciekawe behind the scenes odcineczków, to oczywiście zapraszamy na Instagramy, bo tam wrzucamy relacje.
Tak jest.
Tak jest. I do zobaczenia jutro o siedemnastej. Pa!
Pa!
O,
Ale to był kop!